Jest z nami pan Tomasz Jachimek.
Do kamery czy do pana?
Obojętnie.
Dobra.
Jest z nami pan Tomasz Jachimek, kapitan drużyny reprezentacji kabaretów. Jak się panu podoba na dzisiejszym turnieju?
Bardzo mi się podoba dzisiejszy turniej, natomiast podobałoby mi się znacznie lepiej, gdybyśmy więcej meczów wygrali. Mamy jeden mecz zwycięski, dwa mecze przegrane, no i będziemy walczyli o poprawę bilansu.
To jest optymalny skład waszej drużyny? Jest to optymalny skład waszej drużyny?
Nie no, kilku dobrze grających zawodników niestety nie ma, ale my gramy mniej, jeżeli idzie o wynik, bardziej jeżeli idzie o atmosferę, a jeżeli idzie o robienie atmosfery, są wszyscy najlepsi.
Często się zdarza panu uczestniczyć w takich imprezach jak dzisiejsza?
Kilka razy w roku.
A czy będzie jakiś kabaret dzisiaj w pańskim wykonaniu albo kogoś z drużyny?
No chyba że spontaniczny, jakoś nienaturalnie, spontaniczny, jakoś naturalnie zaimprowizowany, ponieważ no przyjechaliśmy dzisiaj grać w piłkę, a nie występować na scenie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.